Nie? Wiesz, o co chodzi. Zobacz tego konopa, do tego konopa. Ewron, youtuber oszukał miliony widzów. O mój Boże! YouTuber oszukał miliony widzów? To ja. Oszukałem was, czat, na A Outlasta. I na to, że nie będzie Amonga dzisiaj. Dzisiaj Among cały stream. Dobra. Ale że konop.
Najpopularniejszy Minecraftowiec na świecie, czyli Dream, został oskarżony o cheatowanie w swoich filmach, które przyniosły mu największą sławę, czyli chodzi o jego popularne speedruny, ale więcej o tym w dalszej części odcinka.
Uuu.
Dodatkowo w dzisiejszych newsach zwycięzca kilku turniejów Fortnite, który wygrał łącznie sześćdziesiąt tysięcy dolarów, został zbanowany za cheatowanie.
Uuu. Pogo.
Na koniec TikToker został wyjaśniony przez YouTube'a, powiem wam, ile milionów na swoich filmach stracił mister Beast oraz pokażę wam streamera, który uratował zagubioną babcię.
O! Babcia! Biblet hump.
Słuchajcie,
Żartowałem, nie będzie Amonga. Pogers?
jeszcze się nie wystrzelałem ze wszystkich swoich tematów, więc na dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć łapek do dwudziestej czwartej jutro wjeżdża kolejny odcinek.
Żartowałem.
Jak widzisz po tych statystykach, połowa osób, która mnie ogląda, to mnie nie subskrybuje, więc jak jeszcze tego nie robisz, to walnij głową w suba.
No ale zawsze tak jest.
To nic cię nie
Właśnie, a to dlatego, że ludzie chyba bez konta oglądają po prostu.
kosztuje, no i zawsze możesz zmienić swoją decyzję.
Jest tak jest.
A i na mój sklep, czyli Philosophy Wear, wczoraj wleciały masne przeceny. Taniej tam znajdziecie bluzy, koszulki też w ogóle prawie że za darmo tam rozdaję. Na ten moment macie gwarancję, że paczki dojdą do was przed świętami, ale jak to będzie potem, to nie wiem.
Mhm, mhm, mhm.
Więc streszczajcie się, zrobiłem dla was mega fajną świąteczną promocję, link do stronki macie w opisie, a teraz zapraszam do oglądania.
Fortnite będzie. Dream! O mój Boże.
Okej, więc zacznijmy sobie od Dreama. Jak go nie kojarzycie, to szczerze będę troszeczkę zdziwiony, bo to jest jeden z nielicznych ludzi na świecie, który może zaliczyć dwa tysiące dwudziesty rok do najlepszego roku w jego życiu, ponieważ w styczniu tego roku miał zaledwie milion subskrypcji, a teraz kończy ten rok mając ponad czternaście milionów widzów, więc koleś totalnie wybuchł na tej platformie i stał się najpopularniejszym
Dream Poggers. Nice. Ale straszne wyświetlenia, co? Normalnie po czterdzieści milionów.
youtuberem z
Czat, to jest zagraniczny Tobiasz, polski Tobiasz, Poggers.
Minecrafta. W najlepszym miesiącu przybyło mu dwa miliony sześćset tysięcy widzów, więc chłop w jeden rok na YouTubie zrobił coś, czego inni nie potrafił nawet po dziesięciu latach nagrywania.
dwa miliony sześćset subów. Damn.
Magicznym eliksirem zdobycia tak ogromnej sławy i przyrostów Dreama na YouTubie był jego speedruny w
Nie krzycz tylko.
Ale czat, bo Dream jest se... Nie krzyczę.
Dzięki za ten miesiąc, Kamilek Ewron Wiadro.
Czat, bo Dream jest serio dobry, w sensie on jest oraczem, czy on jest takim coś jak... Mm, kto jest niby dobry, ale jest content creatorem? Mm.
Cieszę się, że się podobał film Pogu.
Mitwor, dzięki bardzo. Y, o, Mitwor w ogóle, Poggers. Fajny, fajny. Oby więcej takich. Y, coś w stylu na przykład Izaka w C S-ie, czyli wiecie, jest globalem, jest twórcą, ale nie jest jakiś top jeden na świecie, no nie? Czy to jest Dream? Czyli on jest dobry, jest twórcą, ale nie jest top jeden? Czy on jest top jeden i jest twórcą? Taki Jacob, czyli po prostu dobry content creator? Taki ja, ale ja nie jestem dobry. <laughs>
Minecrafcie, które tak dobrze wkręciły się w algorytm YouTube'a, że teraz mają dziesiątki milionów wyświetleń.
Nie no, jestem! Poggers, poggers.
Ogólnie jak nigdy nie oglądaliście jego odcinków, to chodzi tam o to, że Dream próbuje jak najszybciej przejść Minecrafta, mając jednocześnie na mapie swoich kolegów, którzy go gonią i ich zadaniem było zabicie Dreama i przeszkodzenie mu w przejściu Minecrafta.
I was here. <laughs> A, okej. Okej, okej.
I te jego filmy bardzo dobrze się ogląda, mimo tego, że nie ma tam za dużo montażu, ale tutaj głównie chodzi o skill Dreama do grania w klocki i sami oglądajcie jego kilka akcji.
Hmm. One bad. I got it!
Wait, what? No! No! Yes! Yes, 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 yes! No! Yes! Ewron, on jest programistą? Kto, Dream?
What? What?
Five head moment? Fliku! Yes! Wait. No! Yes! Yes!
No jak wygrywa jeden v cztery, to chyba wariat z niego.
Yes! No ta, ale jeden na cztery na kumpli, no nie? Daj mnie i Torka na niego. Wiesz, jak go zaoramy, byku?
Akurat w tym przypadku oskarżenie o cheatowanie nie do końca tyczy się tego, że Dream miał na przykład jakieś szybsze bieganie, albo jakiś większy bądź dłuższy skok, żeby szybciej się poruszać na swoich speedrunach, a chodzi tutaj o jego loot i ogromne szczęście, jakie zawsze ma na swoich odcinkach, pod względem na przykład robienia trade'ów czy znajdowania rzeczy.
Hmm. No co, czat? Hmm.
I w sumie to już kilka miesięcy temu jeden youtuber nagrał film o Dreamie, osądzając go o oszukiwanie, ale w sumie to nic z tego filmu nie wyszło i każdy o nim zapomniał, aż kilka dni temu kanał GeoSquare wraz z programistami i moderatorami od speedrunów wypuścił czternastominutowy film, pokazując statystyki i udowadniając, że Dream miał oszukiwać podczas swoich speedrunów.
Hmm. Matematyczny dowód. Łop, jaki tytuł. Uuu.
Jego szansa na zdobycie jego całego lootu ze wszystkich filmów to jeden do siedmiu i pół kwintylionów.
Uuu.
Tutaj macie nawet wykres z szansami innych speedrunnerów w porównaniu do Dreama i on jest tam zaznaczony zielonym kolorem. No i sami widzicie, że jego szczęście wyprzedza wszystkich bez większego problemu, ale sami oglądajcie kawałek tego filmu.
Hmm.
Dream getting an
Kwintylionów, czaisz trudne słowo.
astounding forty-two successful trades out of two hundred sixty-two possible trades. Lumina was able to trade three hundred twenty-three gold. From that three hundred twenty-three gold, he got twenty pearl trades. Let's take a look at Dream's odds.
Tak, tylko że... O Jezu, ale gościu z dupy trochę mówi, bo patrzcie. On mówi o tych Lucky Runach, no nie? A co jak Dream zrobił yy, Manhunta, wytradował całe złoto, nie dostał żadnej perły i po prostu przegrał i stwierdził, o, to z dupy trochę odcinek pięciominutowy, więc wiesz, więc po prostu we go again, no nie? Wiesz, to jest tak jakby powiedzieć, ty no, nie no, Ewron matematycznie wygrywa każdy mecz w Fortnite na odcinkach. No tak, no bo jak przegram, to nie wrzucam, no po co mam wrzucać, jak przegrałem na Tilted, no jakby wiesz. I ktoś powie, o nie no, Ewron dziewięćdziesiąt dziewięć procent win ratio, no to chyba niemożliwe. No tak, no bo po co mam wrzucać jakieś faile?
twenty-three gold, he got twenty pearl trades. Let's take a look at Dream's odds.
Okej, okej, okej.
Dream szybko odpowiedział na swoje zarzuty, najpierw wrzucając
A on mówi o streamach! Uuu, no to chyba, że tak. Drama, drama.
odpowiedź na Twittera, gdzie napisał, że GeoSquare używa jego imienia do clickbaitowania
Czyli on ze streamów bierze, okej, myślałem, że z nagrań. Okej, okej, okej.
i zdobycia łatwych wyświetleń. Pisał jeszcze, że niedługo wypuści odpowiedź, a ten cały film jest gówno prawdą.
Uuu. Czyli mamy jakiś sos w tej dramie.
Dalej napisał, że kilku moderatorów od GeoSquare się do niego zgłaszało i twierdzą, że werdykt na temat jego speedrunów był stronniczy.
Hmm.
Później w komentarzu pod filmem napisał, że mając speedruna na szesnastym miejscu na świecie jest osądzony o oszukiwanie, kiedy wcześniej miał na swoim koncie kilka rekordów światowych.
Hmm. Hmm.
Dalej napisał, że film został zrobiony przez głównego moderatora bez kontaktowania się z Dreamem, mimo tego, że chciał im pomóc w rozwiązaniu Sprawy, a na koniec dopisał, że nagra odpowiedź i czuje się potraktowany strasznie nie fair oraz stronniczo.
Monka O!
Jak widzicie, no Dream poczuł się
Mm.
No to pogut.
potraktowany bardzo nie fair, a sam film na jego temat totalnie wybuchł w internecie i po kilku dniach ma już ponad półtora miliona wyświetleń.
Damn!
Dwa dni temu Dream napisał jeszcze, że dalej pracuje nad filmem z odpowiedzią i jakość tego filmu jest dla niego ważna niż robienie go w pośpiechu. Później jeszcze udostępnił publicznie swój folder z modyfikacjami z klocków. Mimo tego, że ten cały GeoSquare miał dosyć mocne dowody, no to Dream wszystkiemu zaprzecza, więc ja tutaj nie
Hmm. Czyli ten GeoSquare generalnie spruł się na psach, tak? Tak podsumowując. Okej.
będę go osądzać. Zobaczymy, co Dream powie w swoim filmie, który zapowiedział na Twitterze, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że no Dream jest w sumie najłatwiejszym celem ze wszystkich i mimo tego, że jego speedruny nie są nawet w top dziesięć na świecie, to jest osądzany o
Czaję. Nieźle.
Dobry wieczór trzy.
oszukiwanie.
Bez kitu, jak ja bym oszukiwał na speedrunach, to po co top szesnaście? Zrobiłbym top jeden, zrobiłbym tytuł yy, World Record i S, no nie? A wiesz, a po co... Imagine oszukiwać, żebyś top szesnaście, jak wcześniej miał rekordy świata, no nie? To jakbym miał wcześniej rekord świata i teraz cheatował, żeby mieć top szesnaście, to po co? Top szesnaście to nie jest jakiś mega wyczyn dla niego, oczywiście, dla każdego tak, ale nie dla niego. Jakbym miał ryzykować dremą, dremą, <laughs> drema, by the way, dramą, tylko po to, żeby być top szesnaście, to kto pytał w ogóle, nie? Jakby to się fizycznie nie opłaca chłopowi.
Wszystkie dane i obliczenia
Tym bardziej, że tak każdy mówi: Jezus, Dream, Idol, Pepo Wish! To po co chłop ma tą reputację pro playera? Chyba że właśnie presja, no nie? Na zasadzie, o Dream, no co? I <laughs> drema, no nie. Drema, bo koleś się nazywa Dream, no nie? Wiesz, o co chodzi?
były też zrobione przez ludzi od tego GeoSquare, więc no nic nie wiadomo, poczekamy jeszcze na odpowiedź Dreama i będzie można rzucać oskarżenia.
Tematycznie. Dream, spoko.
A jak jesteśmy przy oskarżeniach, to Jarvis, czyli ten chłop, który dostał bana w Fortnite i się popłakał, ostatnio pokazał na
Dzień dobry, witam
Się
swoim filmie
czat.
popłakał.
numer do jednej z najpopularniejszych tiktokerek na świecie, czyli Addison Rae. I wiadomo, to było słabe pokazywanie czyjegoś numeru telefonu, szczególnie jak jest to osoba publiczna, no to to jest naprawdę mega niefajne, ale niby to było przez przypadek. Chłopak Addison, czyli Bryce Hall, nie popisał się za bardzo inteligencją, dostał bana.
Czekaj, jak pokazał jej numer?
Ostatnio pokazał na swoim filmie numer do jednej z najpopularniejszych tiktokerek na świecie, czyli Addison Rae. I
Halo? A tu jeszcze nie było tego, tak?
Rae. I wiadomo, to było słabe pokazywanie czyjegoś numeru telefonu, szczególnie jak jest to osoba publiczna, no to to jest naprawdę mega niefajne, ale niby to było przez przypadek.
Dzwonimy, widzowie!
Chłopak Addison, czyli Bryce Hall, nie popisał się za bardzo inteligencją i w formie odpowiedzi pokazał numer do Jarvisa w swoim najnowszym filmie. W sensie no kumam, że to jest TikToker i może tak nie do końca mu tam wszystko styka, ale na YouTubie w dwa tysiące dwudziestym roku nie można nawet wypowiadać niektórych słów, a co dopiero umyślne pokazywanie czyjegoś prywatnego numeru, ale to już sami oglądajcie.
TikTokerzy!
As you guys know, FaZe Jarvis leaked uh, Addison's number in his recent YouTube video.
Mhm, mhm.
If you guys don't know who FaZe Jarvis is, I don't blame you. He's not really that relevant. But he was leaking people's number. One is illegal. It's called doxing. And two, it's immature as fuck.
Mm.
Oh my god. Get out of here.
Okej.
Is it out?
No debil.
I uwaga, coś, czego nikt się nie spodziewał, nie no tak szczerze, to pewnie wy się nawet byście tego spodziewali jako widzowie, którzy na co dzień nie nagrywają na tej platformie, ale Bryce Hall dostał za swój film strajka na YouTubie i blokadę wrzucania filmów na tydzień.
Okej. Okay. S?
Więc no, nie wiem, gratulacje. Zresztą nawet gościa mi nie szkoda, bo na Twittera wrzucił zdjęcie monitora zrobione telefonem, więc no chłop jest oficjalnie odklejony od świata, więc taka przerwa na tydzień od YouTube'a dobrze mu zrobi. Jak jesteśmy przy przerwie
Bez kitu, chłop, robisz zdjęcie